Witajcie w dzisiejszym odcinku. Mógłbyś już przestać w to grać.
Co?
Przestań grać w te jajka.
Nie.
Ale musimy <laughs> nagrać odcinek. Dla widzów.
21. No.
O dobra, oddawaj tu.
No patrzcie, teraz mi zepsułeś, spadł mi kurczak.
Dobra, już ci ten. Gadaj.
Dobra. Zatem witajcie w kolejnym odcinku.
Tak.
Odcinek, na który na pewno wielu czekało. O, będą hejtować E60.
E61. No to mamy wersję kombi.
E61 właśnie, czyli Turasa.
A nie, w BMW.
Touring, nie mów, że to kombi, bo cię zhejtują zaraz. Masz koszulkę Skody, mówisz, że to jest kombi, co ty jesteś w ogóle?
Tak, specjalnie dla Was.
Wypierdalaj.
W sumie chętnie, ale tam jest jeszcze bardziej duszno niż tutaj.
Zatem dzisiaj E61. Co by tutaj, od czego by tu zacząć? Może od tego, że mamy jasne wnętrze. Mamy 3-litrowy silnik pod maską z dwiema turbinami.
Tak, to akurat zaleta.
To jest akurat zaleta, bo to autko fajnie jeździ.
Właśnie spróbujemy dzisiaj opisać ten samochód i pokazać Wam jego wady i zalety. Wad jest niestety zdecydowanie więcej. No, jest to tak naprawdę chyba najgorsza generacja serii 5. No bo co, mieliśmy fajne E12, później było E28, też bardzo fajny samochód.
E12,
Później E34, którego może nie jestem fanem wnętrza, myślę, że w tamtych latach mogło być lepsze, aczkolwiek stylistyka jest naprawdę fajna i fajnym samochodem jest.
E34.
No później było rewelacyjne E39, które już pokazywaliśmy. No i później niejaki, tak, Chris, to nie, to chyba jego kuzyn, Chris Bangle się nazywał.
Zrobili to. Kto to zrobił? Christian Paul? Ten?
To jest dzieło Chrisa Bangla, któremu coś nie bangla.
<laughs> Chyba coś mu nie bangla.
Ten pan rozpoczął swoją karierę w Oplu, co w sumie nie dziwota patrząc na ten samochód. No a tam gdzieś później sobie przyszedł do BMW i zrobił kilka modeli. Między innymi to, chyba pierwsza była siódemka, nie? Nie pamiętam, ale tak mi się wydaje.
E65?
Później było to, a później była trójka i w ogóle klienci BMW, jak dowiedzieli się, że Chris Bangle ma zaprojektować nową serię 3, to masowo rzucili się na E46.
No.
To był taki przed końcem taki skok sprzedaży, no bo te auta wyglądały jak wyglądały, zaraz wam to pokażemy z zewnątrz. Jak ostatnio przy prezentacji E39, które bardzo chwaliliśmy, powiedziałem, że E60 jest obrzydliwe, to oczywiście wylała się na mnie fala hejtu. No, zobaczymy, co będzie po dzisiejszym odcinku, pewnie jeszcze gorzej.
Znaczy wiesz co, E60 no, ma i fanów, i przeciwników. Natomiast co trzeba mu przyznać, to auto przynajmniej jest jakieś emocje wzbudza, no bo nie wiem, dajmy na to jakaś Toyota, czy nawet Volkswagen, który byłby konkurencyjny do tego, nie?
No nie było akurat, no ale wiem, o co ci chodzi.
Znaczy no akurat tego nie było, nie? No ale no z Passatem, no tak, porównam to z Passatem, to zaraz też będziecie się rzucać pewnie.
Nie, no Passat okej, no.
No, ale no nie wiem, no to auto jest jakieś, to auto wzbudza emocje, pozytywne, negatywne, ale wzbudza, także tego nie można mu odmówić w żaden sposób.
No to na pewno było to zresztą właśnie w komentarzach widać, że...
Mhm.
Okej, no to zacznijmy od tej słynnej stylistyki. Jeśli chodzi o tył, to na szczęście mamy tutaj wersję kombi, więc nie mamy tych lamp takich jak w sedanie
Nie mów kombi, tylko Touring.
Tak, sorry, Touring, tak.
No.
Nie mamy tych lamp jak w sedanie takich naciągniętych na tylne błotniki, jak nie wiem, gęba starej baby po 50 operacjach plastycznych, to mniej więcej tak wygląda i taki ma urok.
Mhm.
Mamy tutaj Touring, więc wygląda ten tył całkiem fajnie. Od razu widać, że to jest BMW, troszeczkę takie ostrzejsze są linie niż w E39, ale akurat muszę przyznać, że tył wygląda całkiem fajnie.
Mhm. Ostra ziemia, ostre niebo, ostre wszystko.
Przestań. Przestań.
Dobra, no mów dalej, mów dalej.
Dobra, chodźmy teraz do przodu.
Właśnie, przód, przednie lampy.
Tak, fajnie wyglądają tylko po ciemku. I to naprawdę fajnie, bo fajnie się podświetlają.
Mhm. Zajebiście to wygląda, naprawdę tutaj ukłony w stronę BM-ki, że coś takiego zrobili, bo jest to fajne i odznacza ten samochód na tle innych. Jak zobaczycie te światła w nocy, nie ma sposobu, żeby to pomylić z czymkolwiek.
Tak, natomiast w dzień już jest gorzej.
Tylko co z tego, że wyglądają one fajnie, jeżeli wyglądają tak tylko nocą, to szkło płowieje tak jak i w Vectrze, zresztą jak większość plastikowych kloszy, a niestety nie ma tutaj możliwości takiej łatwej zmiany tego klosza, jak było w E39.
Za to mamy bardzo ładne 18-calowe felgi. Jak wspominaliśmy w odcinku z E39, fajnie wyglądają właśnie na starszych modelach, tylko trzeba czasami roztoczyć ten otwór centrujący tam bodajże o milimetr, ale to nieistotne w przypadku tego samochodu. Bardzo duże zaciski hamulcowe.
I duże tarcze. Nie bez powodu. Tak jak mówiłeś, mamy tutaj silnik diesla biturbo, 272 konie, więc jest co hamować. No to 6,5 albo tak, 6,5.
6,5 do setki. Coś około tego.
No tylko tak. Odwieczny problem E60 i E61 to są właśnie wibrujące hamulce przednie. Już znałem, miałem klientów zresztą, którym sprzedawałem części i obijało się już o ASO, o tarcze z autoryzowanej stacji, czyli oryginały i dalej potrafiły bić. Podobno każdy delikatny luz na zawieszeniu odbija się później na hamulcach, to zaczyna bić. Jest ten problem, użytkownicy tego modelu znają to doskonale. No i co? Całe zawieszenie aluminiowe praktycznie. Te aluminiowe też są błotniki przednie, także jakaś delikatna sztuczka i niestety błotnik do wymiany, no ale za to odbija się to na wadze samochodu. I tak jest, że tak powiem, co tutaj ciągnąć i hamować, bo waży to autko troszeczkę, no ale dzięki właśnie zastosowaniu jakichś tam aluminiowych elementów na pewno udało się zyskać kilka kilogramów. Dobra, zanim przejdziemy do wnętrza tego samochodu, to powiedzmy sobie coś jeszcze o zaletach. To auto jest własnością mojego serdecznego, wieloletniego kolegi, więc nie mogę za bardzo hejtować, bo później dosypię coś do wódki, jak nie będę nic widział w następnym odcinku, to wiecie dlaczego. No więc pokażmy silnik, bo to fajna sprawa w sumie. 3-litrowy diesel z dwiema turbinami, 272 konie. No i co? To auto idzie jak złe, naprawdę. Ten moment obrotowy chyba 560 Nm to robi z tym cuda, silne jak w ciężarówce. No brzmi też trochę na postoju jak jakiś sprinter albo coś. Ma też swoje problemy ten silnik. Na przykład o, patrz, pęknięty tłok.
O, no proszę.
No i właśnie, ten silnik konkretny właśnie spotkała niestety taka przygoda. Pękł mu tłok. I kolega go remontował. No i to jest właśnie ciemna strona tego silnika. Części do tego troszeczkę kosztują, robocizna też. To dość zaawansowana technologicznie jednostka, więc no kosztowało to dużo pieniędzy. No ale teraz jest zrobione dobrze, porządnie, na pewno jeszcze sporo pojeździ. I akurat tutaj możecie coś napisać w komentarzach, bo słyszałem taką anegdotę, nie wiem ile w tym jest prawdy, że te silniki, żeby zostać zahomologowane, żeby spełniały normy emisji spalin, były wypuszczane fabrycznie na oleju 0W20, a przy przeglądach w ASO BMW już zalecało 5W30, że po prostu tamten miał nieodpowiednią lepkość i niszczył ten motor. Natomiast BMW nie mogło zastosować właściwego oleju, bo nie spełniałby norm. Ale to nie wiem, czy to tylko legenda, czy prawda. Ktoś się może wypowiedzieć, jak ma jakieś informacje na ten temat. Natomiast mówię, tutaj silnik został wyremontowany, wszystko, jakieś oryginalne uszczelki, zregenerowane turbiny i tak dalej. Niestety to swoje koszta pochłonęło, ale no jeszcze motor jest rozwojowy, zawsze można mu zrobić program. Już mamy przyszykowany dodatkowo założony większy intercooler,
Zobaczycie może go teraz. Prosto z F-Mica. Siedzi sobie.
także daje akurat, jeśli chodzi o silnik, to daje trochę frajdy z jazdy, a będzie jeszcze lepiej.
No to pokażmy teraz bagażnik. Jak widzicie tutaj ten tył, ładny.
O, tak, tył jest fajnie, że jest bez emblematu, to dodatkowo dodaje takiego, nie wiadomo co tam pod maską siedzi, może być coś słabszego, nie? To jednak idzie fajnie. No i tak mówię, ten tył jest naprawdę całkiem ładny, biorąc pod uwagę resztę samochodu, także to im się udało. Podnosimy klapę. Automatycznie nam się podsuwa roletka do góry. Coś tam lata, no nieistotne.
Fajna sprawa z tą roletką, że się tak podsuwa sama z siebie.
Tak, fajnie jakby się jeszcze opuszczała, no ale już nie przyczepiajmy się. Tutaj jest troszeczkę korozji, gdzieś się pojawia, ale i tak auto jest nieźle zabezpieczone. No i co, bagażnik? No duży, no ale biorąc pod uwagę gabaryty samochodu, to jakiegoś też szału wielkiego nie ma. Tu mamy taką...
Podłogę pod podłogą.
Tak, to jest fajny, praktyczny schowek. I to też, to jest...
Mamy pistolet do kleju, jakby coś przeciekało.
Wiele jest takich schowków w wielu samochodach, ale co warte zauważenia, ten akurat tutaj jest na siłowniczkach. Bardzo fajna sprawa.
Spoko.
No i oczywiście schowki po bokach, tutaj na jakąś apteczkę, tego typu rzeczy.
No to standardowo jak to w BMC.
Składana, tak, składana kanapa. Także no, taka, myślę, czwórka, no to jest na ten bagażnik, coś takiego, nie?
No to przechodzimy do wnętrza.
No tak, mamy wnętrze i to zdecydowanie będzie najsmutniejsza część tego materiału, bo wnętrze jest przede wszystkim obrzydliwe. Znaczy tutaj tak ratuje kolorystyka, ale niestety niewiele to zmienia. Także mówię, jest obrzydliwe, jest tandetne, źle zaprojektowane, niewygodne.
No właśnie, ja wam tutaj powiem trzy słowa na temat foteli. Fotele są po prostu zajebiste. Są zajebiście niewygodne, zajebiście brzydkie i mają tutaj zajebistą rdzę na prowadnicy od tej wysuwanej części pod nogi. Fajnie, że to jest oczywiście elektrycznie sterowane wszystko w każdej płaszczyźnie. Macie tutaj pompowanie lędźwi i tak dalej. No natomiast szczerze są po prostu średnie.
Ja tu wsiądę w międzyczasie. Spróbuję się tutaj jakoś umiejscowić. Natomiast jechałem tym autem kawałeczek, jak go wypożyczyłem do testu. No i już mnie bolały plecy. To siedzisko jest tak skonstruowane, że okej, fajnie niby, że ma wysuwaną tą część przednią, że możemy sobie je wydłużyć. Natomiast odczucie jest takie, jakbyście mieli tylko kawałek tutaj z tyłu, później przerwę, taki dołek, w który wpadacie i tą końcówkę. Naprawdę cały czas to czuć, nie mogę się do tego przyzwyczaić. No jest to okropne. Starałem się też wyregulować jakoś lędźwie, ale niestety mi się niespecjalnie udało. Chociaż tyle, że tutaj jest na szerokość w miarę, natomiast Ani jakiegoś specjalnego trzymania bocznego, ani tak jak mówię, specjalnego komfortu. Okej, zaraz no, musi ktoś nawet przyczepić, że mamy biedną wersję. Ale słuchajcie, to nie jest nasza wina, że BMW coś takiego wyprodukowało, jak coś to piszcze do nich, nie do nas. No taka była, więc taką wzięliśmy. Więc mamy normalną, szmacianą tapicerkę. No i też ona jakby no, mogła być przyjemniejsza, no wiadomo. Co tutaj jeszcze można o tym wnętrzu powiedzieć?
Bardzo ładny kolor tego drewna jest.
Tak. Właśnie to samo, o właśnie.
To strasznie ratuje tutaj całą sytuację.
Zanim mój kolega, tak jak mówię, kupił ten samochód, oglądaliśmy jeszcze wcześniej parę innych egzemplarzy. Jeden miał takie standardowe czarne wnętrze, takie najprostsze. Znaczy była tam co prawda skóra, ale to wszystko pozostałe takie zwykłe. To było kwintesencją brzydoty, to było dramatycznie to po prostu wyglądało, bo tutaj ten jasny kolor z tym fajnym drewnem no ratuje to po prostu, dodaje uroku, natomiast tam to było dramatyczne. No i co można powiedzieć, no tak jak Krzysiek sam wsiadłeś do tego samochodu i powiedziałeś o tych plastikach jak w Oplu, nie? Czyli no pokaż ten boczek drzwiowy chociażby, nie?
No niestety. Boczek drzwiowy, zobaczcie tutaj przy przełączniku od opuszczania szyby, no widać to, obłazi, jak w Opelku. No nie pasuje ten plastik tutaj, tak odchodzi, no wygląda to średnio, jest twardy właśnie, tak jak Marek mówi.
Nie pasuje ten plastik za bardzo, twardy, nieprzyjemny.
W takim aucie to jednak to powinno być troszkę lepiej wykonane i dopracowane. Natomiast powiedz, Marek, jeszcze teraz o otwieraniu samym, o samym umiejscowieniu tych przełączników.
Tak, o umiejscowieniu przełączników i ogólnie o ergonomii, bo do samego systemu iDrive przejdziemy za chwilę. Natomiast jeśli chodzi o ergonomię, to właśnie zacznę od tych przełączników, o których powiedział Krzysiek. Pomijam to, że obłażą, tak jak mówię, ten plastik jest taki no, średni mocno, tutaj już wszystko obłazi z farby. To w momencie, kiedy mam łokieć na podłokietniku, patrzcie, jak muszę wygiąć rękę w jakiejś nienaturalnej, niewygodnej pozycji, żeby otworzyć sobie szyby, czy coś tutaj cokolwiek robić. No jest to... No nie wiem, kto to wymyślił, to jest to jakiś dramat. W Polifcie to już z tego co wiem było poprawione na szczęście. Co można powiedzieć? Okej, podstawowa wersja słaba, znaczy nie wiem czy podstawowa, bo trochę tu jednak rzeczy jest. Natomiast E39 też było bieda i miało cup holdery z przodu, tutaj nie ma. Trochę słabo. Co można jeszcze powiedzieć? O ile chodzi tutaj o sterowanie podgrzewaniem foteli, tutaj kontrola trakcji, to jest to w miarę czytelne. Natomiast już kierunkowskazy mamy taki sam głupi patent, identyczny prawie jak w Vectrze, czyli nie mamy standardowej zapadki, tylko dwustopniowy taki stryczek. No i widać jakość tych materiałów, chociażby spasowanie tutaj poduszki powietrznej.
Zobaczcie, że gałka zmiany biegów automat też bierze i obłazi tutaj. No jest to, no średnio.
Tak, no taka dźwignia ręcznego to jest takiego bardzo taniego plastiku. Dużo jest takiego twardego, taniego plastiku tutaj chociażby na progach.
Co tutaj jeszcze włazi? O, nawet tutaj troszeczkę sporysowane takie
Ale powiedzcie mi, czy jak chodzi o te lampki do czytania, one mają mieć tu jakiś klosz czy coś? Bo one tutaj mają tylko dziurę i jedna, druga i te z tyłu tak samo. Nie mają żadnych tutaj zaślepek, nic takiego. No jeżeli tego nie było, to też tak średnio.
średnie. No i generalnie kształt tej deski rozdzielczej to jest w ogóle zerwanie z tym, co było tradycją w BMW, czyli kokpit skierowany do kierowcy. Ta deska ma kształt, nie wiem, deski surfingowej, coś takiego, jest takim wygiętym bananem po prostu. No i tutaj ma takie fale Dunaju, gdzie jest wyświetlacz, no i zegary. Zegary też takie sobie. Tu jest taki malutki cycek od świateł.
A tu jest wielki cycek od iDrive'a.
Tak. Dobra, to powiedzmy sobie teraz o tym słynnym systemie iDrive, bo to jest wyjątkowy rak niestety. Jest maksymalnie skomplikowany i nieczytelny. Całość obsługujemy oczywiście tym dużym pokrętłem tutaj, pojawia nam się na wyświetlaczu. Dużo z tych funkcji jest tutaj właściwie już niepotrzebnych jakieś tutaj, o, na przykład mamy numery do serwisów, nie wiem, po cholerę coś takiego. No ale dobra, przejdźmy do tego najważniejszego, czyli na przykład sterowanie nawiewami. No to żeby zmienić siłę nawiewu na przykład na nogi, to sobie wchodzimy tutaj w jedną opcję, mamy dystrybucję powietrza, musimy zejść niżej i tutaj mamy siłę poszczególnych nadmuchów tutaj na szybę, niżej jest tutaj na tułów i na nogi. Oczywiście klima jest dwustrefowa, więc jeszcze tu przerzucamy pasażera i tak dalej. Tutaj mamy dodatkową, jak to w BMC, sterowanie temperatury nawiewem właśnie tutaj na twarz, na tułów.
Dawniej to było tutaj między tymi całymi nawiewami było takie pokrętło.
No i teraz zróbmy sobie takie coś, że wyjdziemy do głównego menu. No i zobaczcie, ile trwa przerzucenie takiego nawiewu na przykład. No, w BMW E60. No to wchodzimy sobie tutaj i chcemy na przykład dać maksymalny nawiew dla obu osób na tułów, czyli musimy przejść tutaj, tutaj, a zmniejszymy sobie na nogi, no nie, tutaj, tutaj. No i wychodzimy już jednym przyciskiem menu. No to, no zobaczcie na filmiku, ile to zajęło sekund, a teraz Wam pokażemy, ile na przykład dla porównania zajmuje coś takiego samego w naszym Jaguarze S-Type.
Nie wiem, ile to trwało, ale dosyć długo.
No i sami widzicie, ile to czasu zajmuje. Taka banalna czynność jak zmiana natężenia tutaj nawiewu. No ani to przyjemne, ani bezpieczne przede wszystkim, bo mamy szybki samochód, lecimy sobie powiedzmy gdzieś w Niemczech autostradą te 180-200 na godzinę, no i bawimy się takim pokrętłem, zamiast zwracać uwagę na drogę. No nie wydaje mi się to najlepszym pomysłem. Natomiast konstrukcja właśnie tego systemu iDrive podsunęła nam do głowy taki malutki challenge, no nie?
Tak, i zrobimy sobie taki challenge iDrive kontra ruskie jajka. Zobaczymy, ile ja zbiorę jajek, zanim Marek przestawi nawiew.
To będzie mocne. Dobra, to zacznijmy sobie nasz mały challenge. Krzysiek będzie grał w ruskie jajka, będzie zbierał jajeczka, a ja w tym czasie spróbuję zmienić położenie nawiewu. I teraz tak, żeby było uczciwie, to Krzysiek, powiesz mi, jakie mam parametry ustawić, a w tym czasie będzie zbierał jajka.
Okej, to dobra, to robimy tak. Dajesz pełny na szybę, tak po połówce 50% na nogi i nie wiem, jedną kreskę na twarz.
Dobra, to czas, start. Czy już zjebałem?
Już jedno jajko, 2, 3, 4.
Jest, skończyłem.
13 jaj. No, zajebiście.
Kurwa. Dobra, to teraz rewanż, bo coś za dobrze ci idzie. Nie odpuszczę ci tego 0,7 Johnny Walkera. Teraz ustawmy sobie jakiś limit. Na przykład...
10 jajek.
Nie, 15. Ty musisz wybrać 15 jajek, a ja zmienię znowu nawiew tak jak mi każesz i coś jeszcze sprawdzę w tym komputerze.
Dobra, to jeszcze mi pokaż średnie spalanie może. I robisz tak.
Jest.
Dajesz pełen nawiew na nogi, średni na ryj i słaby na szybę.
Dobra. Czyli czas. Start. Kurwa. Żeby to chociaż wyskakiwało tak jak trzeba. Jest, mam.
Ja mam 16 jajek.
Kurwa, no jestem flaszkę w plecy. Pierdolec. Dobra, to standardowo zobaczmy, jak to z przestronnością w tym samochodzie. No powinno być spoko, no w końcu.
W końcu seria 5.
No dokładnie.
Mała nie jest.
To ustawimy sobie fotel. No tak w miarę spoko, może oparcie troszeczkę do góry. Jest git.
To dawaj do tyłu.
I z tyłu też jest git. No kombi też ma linię dachu wysoko do samego końca, także nad głową mamy kupę miejsca. Na nogi mamy kupę miejsca. I szczerze mówiąc, przyjemniej mi się tutaj siedzi z tyłu niż z przodu.
Właśnie to samo miałem powiedzieć. Te same mam odczucia właśnie jeżdżąc tym samochodem, że przyjemniej tu jest z tyłu. Ale jak już siedzimy z tyłu, to może co, pokażesz jeszcze te plastiki słynne, nie?
Tak, właśnie to, co wspominałeś o tym plastiku. Twardy, nieprzyjemny.
Twardy tu gdzieś też coś obłaziło, nie?
Tak, tu coś obłazi, tutaj w ogóle jak to jest wykończone, no średnio. Tu obłazi przy przełączniku, no z tyłu też ile razy się znowu tutaj szybę otwiera. Średnio spasowane, tutaj to też takie jakieś pomarszczone.
Tak. No mówmy się, no nie jest to, nie wiem, Dacia czy coś takiego, ale chociażby w porównaniu właśnie z E39, no to wypada to trochę gorzej, nie?
No niestety. Jakby to było tak samo wykonane jak w E39, to bym się do tego w żaden sposób nie czepiał. A tak to jest jak jest. Natomiast jak chodzi o wrażenia z jazdy, to auto jest całkiem fajnie wyciszone, prowadzi się dosyć pewnie, to zawieszenie dosyć przyjemnie wybiera nierówności.
Tak, tak. Znaczy może nie jest idealnie, no bo jednak jest dość twarde i no i mamy tutaj felgi osiemnastki, natomiast no to samo mieliśmy w Jaguarze i tutaj jest dużo lepiej, lepiej wybiera te nierówności. No i tak, jak jechałem tutaj autostradą, to przyjemne odczucia, jeśli chodzi o wyciszenie, na pewno też lepiej niż w Jaguarze.
Ty Marek, a skoro mamy tyle mocy, tyle momentu, to może byśmy się coś pościgali.
No. Ty, to w sumie pasowałoby w końcu 535d, najmocniejszy diesel. Coś by pasowało, no.
No. Tylko słuchaj, wiesz co, bo jest taka sprawa, ja mam trochę gorszy sprzęt jednak.
Dobry pomysł. No, już nie bądź taki skromny.
No ale mimo wszystko, nie? To zrobimy tak. Startujemy na trzeci dzwonek, nie? Tylko ty, zanim wystartujesz, musisz ustawić nawiew. I musisz ustawić, powiedzmy, nie wiem, maks na szybę, 30% na siebie, 50% tutaj na pasażera i maks na nogi w obu strefach.
Okej, a to zróbmy jeszcze inaczej. Zróbmy jak w Le Mans, czyli stoimy na znak, wsiadamy i dopiero, wiesz, odpalam wóz, ustawiam nawiew i ruszamy, nie?
Dobra. Okej, super.
Okej, dobra, no to robimy tak.
To zapraszamy na wyścig. No to zaczynamy.
Szybko.
Max. 30 dla mnie. 50 pasażer. O jebany. Nie no. Właśnie skończyłem. Nie no. Chyba nie bawić.
Okej, to na dzisiaj tyle. Dobrze wiemy, że materiał Wam się nie podobał, bo wytknęliśmy w BMC jakieś błędy, a tutaj w Polsce BMki się nie obraża, nie wolno.
No tak. Tak. BMki nie wolno, to świętość, pamiętaj.
To jest świętość. No ale mimo wszystko zapraszamy na nasze wcześniejsze materiały, na następne odcinki. Zachęcamy do subskrypcji, do zostawiania łapek i do komentowania.
No mimo wszystko, tylko nie zesrajcie się tam za bardzo w tych komentarzach.
No, także tyle na tą chwilę. Trzymajcie się.
Na razie, hej.
Cześć.